Siemka ludziska, jestem Harry, pykamy sobie w Empire Total War, kampania Wielka Brytania. I w poprzednim odcinku przyjęliśmy tutaj dwa miasta hiszpańskie w Europie, co mnie bardzo cieszy, od razu tutaj to już sobie ulepszymy. Tutaj mamy armię podzieloną na dwie części, tutaj mamy 5 oddziałów, tutaj mamy całą resztę. I tutaj z całą resztą mamy przymierze. Będziemy teraz musieli się przedostać jakoś też tutaj Hiszpania ma jedno miasto. Tutaj nie, tutaj Polska jest, Bałtyk, okej. I tutaj, tak, Hiszpania ma kilka prowincji, czy tutaj też? Nie, tutaj nie ma, ale okej. Tutaj ma kilka prowincji. Jeszcze tutaj nawet, ej, a nie, to są po prostu tak, okej. Dobra, ale i tutaj ma resztkę, dwie, trzy nawet prowincje,
Yes.
do których się kierujemy, tak? Idziemy powoli. Tutaj też nam Hiszpania przejęła te miasto. Niestety. To nie chcąc. Tutaj mamy ogólnie... Nic nie zrobimy, więc idziemy następną turę. Tutaj. I co? No i postaramy się jakoś to szybko przejąć. Może nam się uda jeszcze tutaj do tego 1799 wyrobić. Mam taką nadzieję. Tutaj będziemy mieli już trzy prowincje. Tam kolejne. I z żądaniami. Gdzie? Tutaj, tak. Tutaj to, czy... Rada Gubernatorska. Możliwość werbunku liczba... Aha, okej, tyk, tyk. A co mamy? Okej, to wezmę rada tutaj to i już nie mamy pieniążków. To się powstrzymamy. Tutaj dwa oddziały. A tutaj już... A! Trzeba topier naprawić, spoko. Okej, strajk robotników tutaj, okej. Wszystko się rozwiąże, tak? Tutaj nie mamy jak naprawić, bo już nie ma pieniążków. Niderlandy mają, to są nasi sojusznicy. Jedziemy dalej. Tutaj jedziemy. Mają jako tako ile? Jeden oddział. Tutaj drugi oddział, no. Lipę mają, lipę. Moi drodzy.
Sir, your orders?
Dobra. Ile on... Sami tutaj ci? Dobra, nie no. Zapisz. Wielka Brytania. I idziemy, tak? Praktycznie sama konnica, więc będziemy musieli coś tutaj sobie poradzić jakoś. Dam radę. Gdybym był takim Amerykaninem, jakim jestem Anglikiem i obce wojska wylądowałyby na moim kraju, nigdy nie złożyłbym broni. Nigdy, nigdy, nigdy. William Pitt starszy, brytyjski premier, okej. Dobra, więc lecimy tutaj. <clears throat> Bitwa musi być w odcinku. Czemu nie? Bitwa o... Tutaj... Albo nie. To ma być sama konnica. To ci też. Okej. Tutaj tak. Generała gdzieś damy tutaj. Konnica tych, dobra. Więc dajemy czadu, ludzie. <clears throat> Ja bym tych wysłał już. Lecą, lecą. Ja bym tych wysłał naprzeciw. No. Tych bym wysłał. Dobra, to już walczą, tak? Okej. No trochę ich poginęło. Dobra. Dobra. Dobra, oni tutaj już wszyscy napierdzielają, nie mają szans. Nie wiem, czy oni tutaj dają radę wszyscy, ale no. Okej. Dobra, nasi wytrzymali. Dobra.
No, nie mogą, tak? Dobra. Okej. Jeszcze będzie tak, że to wygramy tutaj, moi drodzy. Mam taką nadzieję. Dobra, tu już mają koniec. Tutaj w sumie też giną, giną. Tutaj. Dobra, tutaj już pojechali. Okej, tutaj już. Jak się pięknie zmieszali, ej. Dobra to. Dobra. Dobra, ej.
Nie, to musi być.
Dobra.
Tu i tu.
Tam jest ich jeszcze.
Materiał.
A to jest jeden ten, tak?
Ona musi być tu i tu. Ten ma pozostanie tu, a ta druga część, ta ma być tu.
Okej.
Ten materiał ma do tej szparki wleźć. Z tej kurtki.
Dobra. Okej. Dużo robimy jak konnica, wiecie? Okej. Tutaj też wracają. Ja bym gdzieś ich stawił szybkim tempem. Dobra. Dobra i... Dobra, oni tutaj już... <clears throat> Dużo taki ostrzał, że oni nie dają rady tutaj. Konnica... Ta konnica akurat. Ja bym ich dał tu. Szybkim tempem. Dobra.
Ja tutaj bym zrobił tak i bym przeniósł gdzieś szybkim tempem, <clears throat> żeby ich sprowokować oczywiście. Bo oni tutaj chyba sami nie przyjdą, ta konnica. Są jeszcze trzy oddziały konnicy. Ale gdzieś tam jeszcze nie uciekają. Ja bym nimi gdzieś tutaj wyszedł. Dobra. Tutaj, a, oni już strzelają, tak? Dobra. Okej.
Line infantry!
A, ci już pitli, tak?
Line infantry!
Okej. I teraz szybko. Dobra.
Infantry reporting.
Dobra. Dobra. Wróg generał zabity, więc wy możecie już tak. My idziemy się ustawić tak.
No, zwycięstwo. Zakończ bitwę, spoczko. Mamy oczywiście zwycięstwo, mam nadzieję, że ma małe straty. Co już uciekają? A... No małe straty, małe. U ich chyba praktycznie niby wszystkich. Mamy pieniążki, żeby to... Tak, no nie wszystkich, ale mamy tutaj. Region zdobyty. Tutaj tak, zamieszki mają są. Nic na to chwilowo nie poradzę tutaj, ludzie. Więc jakoś to trzeba się poradzić. I czy... Jak tutaj to będzie dalej? Czy tutaj coś jest? Tutaj nie ma nic, żadnej armii tutaj nie widzę. Więc tych... Oprócz tego i tego moglibyśmy wyjść tą armią.
More orders?
Tutaj. Tutaj kopalnia złota, nie? Ej. Ty też lepiej. Dobra. Zapisz. <clears throat> Wielka Brytania. Tak. I lecimy na następną turę, moi drodzy. I mam nadzieję, że tutaj będzie sztosik. Hiszpania, tak? Coś tutaj hiszpańscy ci tutaj. Będziemy musieli ich bardzo szybko zlikwidować, moi drodzy. Tutaj. Ale kusi się na Francję albo na inne. Tutaj, okej, ale to nie no. Tutaj jeszcze ci piraci. Pierw to bym chciał. Tutaj. Te wojska. Wszystkich. Tutaj już są wszyscy. Tak. Damy to też. Tutaj armia. A. Tutaj tak. Bunt. Tu ok, więc... Dobra. Dobra, tu i z żądaniami. Strajk robotników. Okej. Tutaj tak. Podatki. Tak.
Dobra, będziemy trochę biedniejsi, no ale cóż się poradzi. Tutaj to się buduje, tutaj to. <clears throat> Tutaj mamy za mało pieniążków, żeby coś sam porobić. Ale możemy coś tutaj w sumie. Tych, a to naprawić. Na tych już mi nie starczy. Żeby ich tutaj...
My lord.
My idziemy tutaj tą armią tam. Cele 35 mamy do 1999. No, <clears throat> jeszcze mamy czas, jeszcze mamy czas. Może nam się uda tutaj. Jak już tutaj się uspokoi za tą Hiszpanią, to już będzie lepiej. Tutaj. Tutaj też już praktycznie nikogo nie ma. Czy tutaj jest coś do ulepszenia? Nie, a tu to. Tutaj nie. Armia Maraczka. Czy jakieś dochodowe coś, czy nie? Tutaj chyba nic już nie widzę takiego. O. Możemy w sumie tam coś ulepszyć. Tutaj na przykład. Znaczy na przykład to już nie. I chyba już nic. Dobra, jedziemy na następną turę. Moi ludzie. Moi drodzy. <clears throat> Tutaj. O kuźwa, Hiszpania mi tam wdupcyła, ej. No zobaczymy, zobaczymy. Szwecja, konwraca. Na razie ze Francją spokój, tak mówili. O kurde, wy bydlaki, wy. Najazd wroga, okej, tutaj, tak. To mi tu. Tutaj. Weźmiemy, albo nie no. Tak. Armia, a ty odtąd dotąd.
Waiting for orders.
I?
Victory!
Dobra.
Men! Forward! Victory is ours.
Okej.
March!
Już kompletnie.
Your Majesty? Anything more?
Dobra. Tutaj możemy to też jakoś podreperować. <clears throat> Okej.
Dobra.
Orders, Captain. Underway.
Dobra, będę musiał jakoś tu przepłynąć przynajmniej. Żeby tych wszystkich tutaj pozajmować. To trochę zajmie, ludzie.
My lord?
No.
Yes, Captain. Foraging supplies.
Mam nadzieję, że tutaj będzie armia. Tutaj się werbuje. Tu też.
Co?
Ci nadal idziecie tu.
Postawi zaraz.
Okej. Więc jedziemy dalej, ludzie. Albo nie, jeszcze. Zapisz. Wielka Brytania. Tak. Jedziemy. <clears throat> Nie wiem, czy się wyrobię, kurde. Kolejna gierka, kolejna kampania i...
Udasz to udasz, a nie udasz to nie
Co oni chcą? Nie wiem, czy oni mi kradną tutaj te rzeczy, czy jak? Te technologie właśnie. Okej. Tutaj bunt gdzie? Armia. Jak na razie tutaj
Ready for order. Waiting for order.
z tymi zawrócimy tutaj.
I cannot do that.
Oni same mają? No niewiele, niewiele, ale tutaj. Gdzie? Państwo pokonane Genuzja. Okej, okej. Dobra. Dobra, no zaryzykuję tutaj. Tu mamy tyle. Tu się jeszcze werbuje, spoczko.
Yes, sir. To the ship, sir.
A, dwie tury nam zajmie. To zajebiście, to chyba są... I to jest chyba Hiszpania, to dobrze, kurde. Tylko mam nadzieję, że tutaj mnie nikt nie zaatakuje tych. Tego i tego. Bo się obawiam, tak? Tutaj mi jeszcze fajnie bunt. Okej, tutaj mi jeszcze buncik, fajnie, jak to jest w ogóle? Powstańcy kolumbijscy, okej, na wojnie. Dobra, więc kolejna turka.
I zobaczymy, co się będzie działo. Coś to mi za szybko idzie. To już jest końcówka, widzę chyba. No, końcówka serii. Ale to nic, mam nadzieję, że wygramy tą kampanię. I no... No nic, no musimy walczyć, ludzie. Na sam koniec jeszcze. Kurde blaszka, no. Wiedziałem, że tutaj trzeba to odczekać. Za bardzo się rozpędziłem. Niezły łomot, panowie. Zobaczymy, kto będzie łomotał najdłużej. Arthur Wellesley. No kurde, no. No. No bo to... Tutaj mamy tych. Co to? No mamy konik? Nie. Ja bym tym jechał tutaj gdzieś. Dobra. Dobra, jeśli... Dobra. Oj, wy. Dobra, no. Trudno, no. Zdarza się. Dobra. No wiedziałem, że tutaj no nie można temu ufać. Dobra. Dobra. Dobra, no.
No.
General Staff reporting. Into the breach, men!
Dobra, jeszcze. Dobra. Dobra. No bo oni chcieli, to by już mnie dawno osaczyli. No trudno. To już koniec. Minimalna przegrana. Każdy kraj ma taki rząd, na jaki zasługuje. No tak. No trudno, przejęli mi to, ale zaraz to odbijemy.
Yes. Raise the flag!
No. No mieli przewagę liczebną.
Your humble servant.
Niestety. Kurde, blaszka tutaj, to już nie moje, okej. Dobra, no trudno się mówi, tak? To jest moja flota.
Aye, sir.
W sumie bliżej tego możemy.
On our way, Captain. Still shipshape. Make camp! Make ready for battle! Aye, aye, sir. Prepare for action!
Dobra, dobra, no nic, to już będzie koniec odcinka tutaj, moi drodzy. W sumie to by było na tyle w tym odcineczku. Czy tutaj... Tak, już to możemy naprawić. Tutaj już to ulepszymy. Tu tą farmę w końcu ulepszymy i możemy zapisać grę. Wielka Brytania. Tak. I tak, ja dziękuję za uwagę. Jeśli film się spodobał, duża łapa w górę. Przede wszystkim subskrypcja z dzwoneczkiem tam pod filmem. Oczywiście ma być szara. Nie zapomnijcie też o komentarzyku, a przypnijcie serducho. Ja dziękuję za uwagę i do zobaczenia do następnego odcinka. Elo, na razie.